Cześć. Oferta numer 3 z naszej listy BESTIMPORT. Audi SQ5 3.0 TFSI. Oczywiście napęd Quattro. Samochód z przebiegiem 120 tysięcy kilometrów. Przyjechał do nas z uszkodzeniem lewego nadkola z przodu. Wersja z czarnymi pikowanymi fotelami. Oczywiście panorama. Tak jak wspomniałem, 120 tysięcy kilometrów przebiegu. 350 koni pod maską. Muszę przyznać, że dosyć to fajnie jedzie. Samochód sprzedajemy z pełną fakturą VAT. Oczywiście do oglądnięcia u nas na placu. Zapraszam.